No siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Dzisiaj sobie powiemy parę słów o przyponach na okonia. A otóż kochani, chciałem zwrócić uwagę na to, że ja kiedyś też używałem fluorokarbonu, jak wielu z Was używa. Niestety no, ten fluorocarbon nie sprawdzał mi się ze względu na to, że raz nie lubiłem, że jest zbyt sztywny. Po drugie, no przyłowy szczupaków zawsze bardzo często i gęsto kończyły się no, obcinką, jak to zwykle bywa. No i używałem jak zwykle cienkich linek stalowych, przyponów, przyponowe różnego linki. Tam mówiłem Wam, zresztą mam jeszcze dość sporo tych linek. Są dobre, owszem, takie do 3 kg, cieniutkie niteczki, miękkie. Ale coś mnie tknęło, kupiłem sobie taki hard mono. Chociaż miałem nigdy go nie kupić. Kochani, to nie jest fluorocarbon. Jak widzicie, to jest 40. Już Wam mówię o wytrzymałości niby 12, tam 55 i tak dalej, ale co chciałem powiedzieć. W tej chwili to nie jest ważne, bo ona jest w różnych rozmiarach i grubościach. To jest 0,40. Ja myślałem, że to jest znowu jakiś fluorocarbon. Mówię, a coś mnie tknęło, popróbuję. I kochani, jeden przyłów szczupaka jest na którymś z ostatnich filmów. Te szczupaki tam były. Jeden czy drugi szczupak 78 cm. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby to, że był dość głęboko łyknięta, to malutka gumka, malutki haczyk. No ale niestety cały ten przypon już był w pysku szczupaka, także miał kontakt z jego zębami. I kochani, wydobyłem w ciągu paru minut jeden za drugim dwa szczupaki. Oczywiście był już trochę zdezolowany, nie nadawał się do dalszego użytku, ale nie przecięły, wydobyłem. I to właśnie po takim czymś, bo ktoś powie, że na przykład łowi szczupaka i tak dalej, no i nie przecina, nie przecina. Oczywiście jak jest zapięty i nie na samym końcu i także pysku nie ma, pysk nie ma, zęby jego nie mają kontaktu z materiałem przyponowym, to raczej nie zrywa, nie przecina, no bo nie ma jak. Ale jeżeli łyknie głębiej i ten materiał znajdzie się już w jego pysku, no to z reguły na te cienkie fluorokarbony i tak dalej, już nawet jak wielu wędkarzy zaleca, że już i grubości 1 mm i tak dalej. Ja nie lubię takiego czegoś z tego względu, że ja lubię bardziej finezyjne łowienie. Ale wracam do tego mono, hard mono. To jest odpowiednik, kochani, regeneratora. Ja regeneratora też nie używałem swego czasu. <laughs> Właściwie prawie w ogóle go nie używałem, bo go używałem, uważałem za fluorocarbon. A regenerator, jak się okazuje, to wcale nie jest fluorocarbon. I to też nie jest fluorocarbon. I czym to się różni? Przede wszystkim, kochani, Jest o wiele bardziej miękkie, także nie gasi tej pracy przynęty, ona sobie bardziej tam może rozrabiać pod wodą, kusić, wabić naszą rybkę. Jest wytrzymalszy na zębach, <laughs> na węzłach. Jest wytrzymalszy i to dobrze wytrzymalszy na węzłach. I również jest odporny na zęby szczupaka. Jak pokazał mi w tej chwili, że dwa ładne wydobyłem szczupaki, tam ładne, no, szczupaki szczupaki. Ale chodzi o to, że były zapięte tak, że miał kontakt z zębami i nie przeciął się. To jest 0,40, ale jest tak miękka, że kochani, ja tego używałem na ultralightie. Wędka do 7 gram, przynęta główka jigowa 3 gramy, mała przynęta 5 cm. No, używałem też trochę większych przynęt, 7 cm <coughs> na tym i dało radę. I jak tego poczytałem sobie, sprawdziłem, mówię, co to w ogóle jest. Dopiero jak sobie głębiej się zagłębiłem w materiały te typu fluorokarbonu, materiały mono, to teraz już wiem, kochani, to są dwa całkowicie różne materiały i powiem szczerze, że no, na razie sprawdził mi się tak, że na okonie mogę sobie spokojnie używać tego 0,40, niewidoczna w wodzie i tak dalej. Jest miękka, o wiele bardziej miękka niż fluorocarbon, nie jest sztywna wcale. To tak jakby jakaś utwardzona żyłka czy tak dalej, ale po takim czymś jak teraz miałem, że <clears throat> po spotkaniu się ze szczupakiem, z zębami, miał w pysku, szorował. Faktycznie przypon był już nie do użycia po dwóch szczupakach, ale nie straciłem. Także szybko przewiązać następny, taka linka ma 25 metrów, także tych przyponów można trochę nawiązać sobie. <clears throat> A tym bardziej, że jak ja na okonie łowię, to robię gotowy przypon. Bez agrafki, nie zmieniam agrafek, zmieniam przypony. Mam kilka przyponów, kilka główek, które sobie zaplanuję i tak dalej. Albo szybciutko przywiązuję, bo to są sekundy, minuty, ale nie używam agrafek. Na przykład, nie lubię bynajmniej. Czasami owszem, metalowych owszem, używam agrafki, bo to są taka kolej rzeczy, ale <clears throat> ten. Jeśli chodzi o tego typu fluorokarbonowe rzeczy, to jest naprawdę, powiem, ten mono jest, no jak na razie zdało mi egzamin, mogę z czystym sumieniem polecić, bo sam przetestowałem na sobie. Nie mówię, że to musi być tej firmy i tak dalej, <coughs> bo nie wiem, jak jest z regeneratorem od Savage Geara. W każdym razie to są te same materiały, także podejrzewam, że też może fajnie działać. To jest Ironclad i powiem, że jestem naprawdę zadowolony. Także kochani, materiał na okonia można śmiało próbować. Spróbowałem, jest na filmie. Ja tam jeszcze powiedziałem w którymś momencie, ja pamiętam na tym momencie w filmie, <coughs> kurczę, coś w gardło popadło. Mówię, co cud na niebie, że mi nie przeciął. No i faktycznie trzymam. Dwa po kolei dało radę. Dobra kochani, jakby co, to ja Was pozdrawiam. Niech moc będzie z Wami i do następnego. Jedziemy na rybki.